Szanowni Państwo, nazywam się Piotr Nalej. Pracuję w biurze nieruchomości Remax Smart. Często zadajemy sobie pytanie, czy w procesie sprzedaży potrzebujemy pośrednika nieruchomości. Chciałbym w kilku słowach i w kilku slajdach pomóc odpowiedzieć Państwu na to pytanie. Zapraszam serdecznie. Drodzy Państwo, cała sprzedaż to też emocje. My sprzedając Państwa nieruchomości pokazujemy nie tylko zdjęcia, nie tylko filmy, ale chcemy, żeby nasza oferta była spójna. Ja za moment pokażę taki element zachęcania do sprzedaży nieruchomości, który powstaje jeszcze zanim my ją zaczniemy sprzedawać. To są tak zwane teasery. Są to filmy, które kręcimy jeszcze przed wprowadzeniem nieruchomości do sieci sprzedaży, do internetu. Jest to tylko po to, żeby już wyzwolić w osobach, które oglądają nas w social mediach, czyli na Facebooku czy na Instagramie, do tego, żeby myślały już o tym, czy ta dana nieruchomość, która się za moment pojawi w naszej ofercie, będzie dla nich atrakcyjna. Kolejną rzeczą na zdjęciu dolnym, którą Państwo widzicie, to jest to, że agent też dba o to, że jeżeli nie można powiesić baneru na Waszej nieruchomości, to wymyśli innego rodzaju formę oznaczenia, że ta nieruchomość jest do sprzedaży, która będzie zgodna z prawem i nie będzie budziła wątpliwości w spółdzielni albo pośród, nie wiem, wspólnoty mieszkaniowej. Takim elementem może być chociażby ofoliowanie okien. Na chwilę przeproszę Państwa, bo technicznie muszę pokazać ten film, odpalając go na komputerze. Dzień dobry, nazywam się Piotr Nalej, jestem pośrednikiem nieruchomości. Już niedługo w mojej ofercie znajdzie się fantastyczna kawalerka na Mokotowie, 31 metrów kwadratowych, bardzo blisko do Galerii Mokotów, bardzo blisko do metra, wokół uczelnie, bazarki, sklepy, cała infrastruktura. Świetny potencjał dla inwestora albo dla osoby, która szuka małego, wspaniałego kąta na Mokotowie. Zapraszam do śledzenia mojej oferty. Drodzy Państwo, reklama dźwignią handlu. Jeżeli nie reklamujemy, to nie sprzedajemy. Nie tylko reklamujemy Państwa nieruchomości na portalach, które sprzedają nieruchomości, ale także pokazujemy je w mediach socjalnych, żeby zwiększyć te zasięgi. Chwalimy się wszystkim, tym, że mamy transakcje, tym, że mieszkanie się sprzedało, bo to też buduje naszą wiarygodność i informuje Państwa jako klientów o tym, że warto jest z nami współpracować. Te zasięgi postów, które Państwo widzicie w tym miejscu, to zasięg dotarcia z naszymi ofertami.
Jeżeli Państwo sprzedajecie nieruchomość sami, wykupicie sobie ogłoszenie na jednym z portali sprzedających, Waszą nieruchomość zobaczy kilkadziesiąt, może kilkaset osób. W momencie, kiedy powierzycie to profesjonalnemu pośrednikowi, zasięg Państwa oferty zwiększa się do kilkudziesięciu, a często nawet do kilkuset tysięcy złotych. Szanowni Państwo, przykład z życia, który chciałbym Państwu opisać. Ta nieruchomość sprzedawała się 5 lat. Przez 5 lat ogłoszenie tej nieruchomości wyglądało właśnie w taki sposób. To nie jest tak, że ja wyciąłem coś i tu nie ma nic więcej. Poza zdjęciem tego domu nie było widoczne nic. Okazuje się, że dom jest piękny, okazuje się, że warto się tym domem pochwalić, że ma piękne wnętrza i w sposób zupełnie inny przemawia do potencjalnych kupujących. Do tego wszystkiego powstał oczywiście odpowiedni opis, który prezentuje tą nieruchomość i który ilustruje również w swojej treści, co ta nieruchomość zawiera, jakie są plusy, które ona może zaoferować nabywcom i dlaczego tą nieruchomość warto jest kupić. I tutaj znowu będę musiał na chwilę pokazać film.
Szanowni Państwo, tak jak widzieliście, film jest przygotowany w sposób bardzo profesjonalny, pokazuje wszystkie walory tej nieruchomości. To wszystko składa się na jedną spójną ofertę, którą potem znowu prezentujemy w social mediach. Ona się pojawia na Facebooku, pojawia się na Instagramie. Forma baneru, który zawsze też oznacza nieruchomość. To wszystko jest w pakiecie od agenta, który Państwa obsługuje. Jeżeli chcecie Państwo, żeby Wasza nieruchomość sprzedawała się w sposób skuteczny i z zyskiem. I jeszcze jeden film, który ilustruje wprowadzenie tej oferty do naszego portfolio, jeszcze zanim ona się pojawiła w internecie.
Dzień dobry, nazywam się Piotr Nalej, jestem agentem nieruchomości w biurze Remax Smart. Chciałem zaprosić Państwa, ponieważ już niedługo w naszej ofercie pojawi się nowa nieruchomość. Piękny, przestronny dom, bardzo komfortowy, świetna alternatywa dla rodziny, która poszukuje swojego wymarzonego miejsca na ziemi, gdzie mogłaby złapać dużo oddechu, mieć kontakt z zielenią, z przyrodą i zamieszkać w bardzo przestrzennym i komfortowym domu. Szczegóły już wkrótce. Serdecznie Państwa zapraszam do śledzenia informacji na temat tego domu.
Szanowni Państwo, dlaczego to jest takie istotne i czemu powinniście Państwo tak naprawdę zastanowić się poważnie, czy w procesie sprzedaży powinniście znaleźć się sami, czy z pośrednikiem nieruchomości? Tak naprawdę odpowiedź jest oczywista, nawiązując do tego slajdu, który się pojawił na początku. Jeżeli sprzedawać nieruchomość, czy z pośrednikiem, czy bez, na pewno dużo lepiej, dużo prościej, dużo bezpieczniej dla Państwa jest sprzedawać to razem z profesjonalnym pośrednikiem, w tej sytuacji z firmą Remax. Do czego Państwa zapraszam. Mam nadzieję, że nasza prezentacja i pokazane przez nas materiały udowodniły również Państwu to, że warto jest w proces sprzedaży angażować się razem z pośrednikiem nieruchomości. Bardzo Państwu dziękuję. Jeżeli są jakieś pytania, bardzo chętnie odpowiemy na te pytania.